Dzień dobry, mam na imię Kasia. Nagrywam ten filmik dlatego, że Ewelinko, jestem Twoim dłużnikiem, Twoją dłużniczką. Moje życie podczas przerabiania kursów, Twoich kursów, zmieniło się diametralnie. Treści, którymi się karmię, przerabiając Twoje kursy, dają mi siłę, dają mi moc, dają mi motywację. Przede wszystkim utwierdzają mnie w tym, że są prawdą, dzięki której mam możliwość wzrastać, co w konsekwencji emanuje później na moje otoczenie, na moją rodzinę, na moje kontakty z ludźmi, z którymi pracuję, z którymi się spotykam, z którymi żyję na co dzień. Na pewno zmieniło się to, że poprawiły się moje relacje rodzinne. Zmieniło się to, że ten proces <laughs> chyba jest procesem ciągłym, bo mam zamiar przerobić wszystkie kursy. Także przede wszystkim chciałabym Ci bardzo podziękować za możliwość rozwoju, za Twoją pracę, za to, że jesteś. Jesteś kobietą piękną, inspirującą mnie, a treści, które są umieszczane w klubie, naprawdę są dla mnie bardzo drogocenną wskazówką i które pomagają mi cieszyć się życiem i czerpać z niego garściami. W sposób taki subtelny i zrównoważony, nie gryzący się z moją naturą. Klub, materiały z nim związane dały mi poczucie tego, że nie jestem sama w swoich odczuciach. Także to by było chyba na tyle. Bardzo Ci dziękuję za wszystko raz jeszcze i mam nadzieję, że do zobaczenia.